Witajcie, z tej strony Sebastian. Dzisiaj taki dosyć nietypowy odcinek, pierwszy może z serii, mam nadzieję. Otóż chcę Wam pokazywać, jak wyglądają moje podróże, ale tak z troszkę z innej perspektywy. Zazwyczaj widzicie jedynie lotniska, nagranie takie właśnie z kamery, a chcę pokazać taki rzut, rzut na Google Earth. Będzie wam, będzie Wam łatwiej właśnie wyobrazić sobie dokładnie, jak ta podróż prze, prze, jak ona wygląda. Więc tak, zaczynam jutro o godzinie piątej rano, będę wyjeżdżał ze Szczecina. I to jest tak, że przyjeżdża po mnie kierowca, o piątej rano właśnie wyjeżdżam ze Szczecina i wybieram się do Berlina na lotnisko Tegel. Niestety w pobliżu Szczecina nie ma żadnego roz-, innego rozsądnego lotniska, z którego można by gdzieś wyleci, wylecieć. Yy, Na domiar złego to lotnisko w Berlinie, chodzi dokładnie właśnie o Tegel, ono również jest beznadziejne, pod tym względem, że zapomnijcie o jakichkolwiek dalszych podróżach. To jest tylko po to, żeby, to lotnisko jest po to, żeby dostać się do innego, dużego lotniska. I o godzinie ósmej czterdzieści pięć właśnie mam pierwszy lot z Berlina, z tego lotniska Tegel. I to jest lot do Frankfurtu. Jeszcze odnośnie tego Tegla, to jest na tyle beznadziejne lotnisko, że tutaj jeszcze jest drugie, które się nazywa Schönefeld. I ten Schönefeld też jest do bani, więc teraz robią trzecie lotnisko, takie z prawdziwego zdarzenia w Berlinie. I tak, Tegel będzie w ogóle zlikwidowany, to powstanie bodajże jakieś osiedle, a ten Schönefeld też będzie zamknięty, ewentualnie będzie przebudowany, właśnie rozbudowany w to, w to nowe lotnisko, tylko że już mają opóźnienie, nie wiem, czy rok, czy dwa lata, ale mają opóźnienie, już to lotnisko miało być dawno temu zdane, no ale jeszcze nie jest. W każdym razie okej, o ósmej czterdzieści pięć wylatuję z Berlina, y, i lecę do Frankfurtu. We Frankfurcie znajduje się ogromne lotnisko, naprawdę w prawie dowolne miejsce na świecie można stamtąd, dole-, stamtąd dolecieć. Chodzi oczywiście o Frankfurt nad Menem, nie nad Odrą. I tutaj we Frankfurcie będę o godzinie dziesiątej, dziesiątej rano w niedzielę. Teraz jest piątek, znaczy przepraszam, jest sobota, godzina dwudziesta prawie, że, więc tak naprawdę to już za kilkanaście godzin tam, tam będę. I mam tylko godzinę czasu na przesiadkę, dlatego że już o godzinie jedenastej wylatuję do Doha. Doha na, w, w Katarze. To jest Półwysep Arabski. Nad Syrią może będziemy lecieć, może będą do nas strzelać. Okej, tutaj jest, tutaj jest Doha, Katar. Katar jest dosyć cywilizowanym krajem, jeżeli porównać go do innych krajów arabskich, tak samo jak i Bahrajn. Moim zdaniem to jest, są bardziej cywilizowane kraje niż Emiraty Arabskie albo Arabia Saudyjska, gdzie kobiety traktuje się jak świnie, czy tam jak bydło. Naprawdę to jest, to jest kpina, co oni tam wyprawiają z kobietami i, i ewentualnie z nie, niemuzułmanami. Z tego co byłem, to pamiętam, bo byłem zarówno w Bahrajnie, jak i Katarze, to tamta sytuacja wygląda nieco lepiej. W Doha też mam tylko przesiadkę i to będzie, będę tam na miejscu o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć w niedzielę, po czym o dwudziestej wylatuję z Doha do Colombo na Sri Lance.
Colombo to jest chyba stolica, nie jestem pewien, ale możliwe, że to jest stolica właśnie Sri Lanki. Sri Lanka to jest mała wyspa, kraj, znajdująca się na południe od, od Indii. Tutaj właśnie są Indie, tu jest Sri Lanka. Te kraje są do siebie bardzo podobne, praktycznie taki sam język. Znaczy ogólnie w Indiach jest szesnaście takich głównych języków, ale one wszystkie brzmią podobnie jak Hindu. Hindu to jest taki ich, ich nadrzędny, ale właśnie oni się ze sobą jakoś tam dogadują. W każdym razie, zarówno w Indiach, jak i na Sri Lance wszyscy też mówią po angielsku, dlatego że jak się nie mogą dogadać w tych swoich dialektach, to zwyczajnie mówią po angielsku. Czasami są tam kłopoty z bezpieczeństwem, dlatego że chyba Sri Lanka ma jakieś tam konflikty z Indiami, tam jest jakaś organizacja, która się nazywa Tigers i, ta, i, i oni tam jakieś problemy sprawiają, na tyle dużo tych problemów, że tutaj właśnie w Colombo dosyć często jest wojsko i jak jedziemy samochodem z hotelu do, tam na, do stoczni, no to bywa, że trzy razy nas zatrzymują i sprawdzają, czy jakichś ładunków wybuchowych nie przewozimy, broni i tak dalej. W Colombo ląduję o godzinie trzeciej piętnaście rano z niedzieli na poniedziałek. Jadę następnie do hotelu. W tym hotelu prześpię się tam ze dwie trzy godziny i będę jechał do stoczni. Tak, żeby z grubsza pokazać, co tam mają do poprawienia, co mają zrobić. Tak, aby potem wracam do hotelu przespać się, tak żeby we wtorek już zostać cały dzień tam i normalnie popracować. Z tego, co się orientuję, to teraz na Sri Lance jest jakieś ponad trzydzieści stopni ciepła, więc żadnej kurtki ze sobą nie będę, nie będę zabierał. Powrót mam planowany na dwudziestego pierwszego, czyli to jest na przyszłą sobotę, tak więc tydzień czasu tam spędzę. No i mam nadzieję, że po pracy będę miał możliwość, żeby wyskoczyć troszkę na miasto i pokazać Wam, jak wygląda w Colombo, jak wygląda Sri Lanka. Ewentualnie poproszę kogoś, żeby mnie tam owi-, przewiózł po okolicy. Chociaż jeżeli sobie przypominam, kurczę, czy nie było tak, że ja kiedyś właśnie już byłem tam i nagrywałem to, chociaż mi się teraz mylą te Colombo, może mi się mylić na przykład z tymi krajami Ameryki Południowej. Tak czy inaczej, postaram się tutaj gdzieś e, przejść po okolicy, a tam wydaje mi się, że jak tam już kiedyś wziąłem taką rikszę i tą rikszą się przejechałem tutaj po okolicy i to nagrywałem, ale sprawdzę to, bo, bo pewności takiej nie mam. Okej, no to trzymajcie za mnie kciuki, żeby, żeby ta wyprawa przebiegła pomyślnie. I, I do zobaczenia. Trzymajcie się, a jak tam już będę na miejscu i będzie szybki internet, to Wam nagram jakieś dzienniki, bo mam też kilka ciekawych rzeczy do, do przekazania, między innymi dotyczącymi tego mojego biznesu, to jest raz, a dwa, a dalej Was proszę, bo nie wiem, czy to, czy, czy to się udało. Pamiętajcie, to konto na Facebooku, które jest Sebastian Barycza, to nie jest moje konto, ktoś się chamsko pode mnie podszywa i będę bardzo wdzięczny, jeżeli będziecie zgłaszać to konto, no bo już mam dosyć tego, że ktoś udaje mnie, ubliża wszystkim dookoła i zachowuje się w ogóle jak jakiś jak idiota. No i znaczy, jak możecie, to zgłaszajcie to konto sebastian kropka barycza, bo to zwyczajnie ktoś się pode mnie podszywa. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i do zobaczenia. Hejka.